Chociaż to nie przeżył każdy z nas, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam.
Kochani, znajdujemy się w Teatrze Kapitol. Właśnie trwa próba generalna koncertu Tribute to Jantar. Teraz właśnie Wojtek Baranowski nastraja swoją gitarę. No już praktycznie kończymy, jeszcze tam zostały jakieś światła, drobne elementy, o dwudziestej startujemy, sala cała wykupiona, ludzie bez przerwy przychodzą do kasy pytać się o bilety, więc no trochę, trochę sukces, jest sukces. Teraz właśnie ja będę śpiewać, wchodzimy do teatru, próba generalna trwa, ja was zapraszam, e, zobaczycie, co się będzie działo, ja sam nie wiem co, ale mam nadzieję, że będzie mega, mega, mega głośno. Uh. Słuchajcie, to jest jeszcze tylko powiem wam e, mój wspaniały band z Rzeszowa. Totalny, e, lokalny patriotyzm. Muzycy przyjechali z Rzeszowa, grają dzisiaj w Warszawie. Naprawdę najlepsi czołowi w całej Polsce. E, no i ja właśnie spadam na próbę, bo teraz jest moja piosenka, także widzimy się później. Hej!
Co los trzeba będzie stracić.